Witam Was serdecznie, jako że zaczął się kwiecień, więc jak co miesiąc zaczynamy czytania od rozmyślań i nauk, jakie każdy miesiąc z sobą niesie. A dwa lata temu nagraliśmy z Urszulą, udało nam się zarejestrować ten piękny czas budzącej się przyrody i wszelkiego życia. I z tej okazji zapraszam Was do wersji audiowizualnej rozmyślań na ten miesiąc, bo naprawdę pięknem nas obdarzono i to piękno zarejestrowaliśmy. A odnośnik do tego nagrania zamieściłem w przypiętym komentarzu. Miłego słuchania, ale i oglądania. Dobrego dnia, pozdrawiam serdecznie. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci. Kazimierz Chodkiewicz. Rozmyślania na poszczególne miesiące. Kwiecień. Nazwę swą wywodzi od kwiatów, które wtedy po śnie zimowym roślin radośnie do słońca otwierają swe kielichy. Kwiat, symbol piękna, świeżości, harmonii, cudnych zapachów i dążenia do światła i słońca. I my jesteśmy takimi kwiatami na niwie ducha, tylko kielichy naszych dusz tkwią w mrocznej sferze zimy i snu i nie rwą się w sfery niebiańskich zachwytów, w światy ducha, w światy wyższe. Ale tak jak i niektóre kwiaty zamykają się na noc, a otwierają przy uderzeniu pierwszych świetlistych gońców Febusa promiennego, tak samo i duch nasz, zwrócony ku ziemi i zamknięty w sobie w swym egoizmie i pysze, samorzutnie odpowiada na dźwięki ze świata ducha. Przypomina sobie jak przez mgłę te w pomroce milionów wieków leżące czasy, gdy z duchem wszechświata stanowił jedną całość i odpowiada na zew, rwąc pęta niewolnicze racjonalizmu i materialistycznego światopoglądu, a wzbijając się w świat ducha, w pierwotną swą niebiańską ojczyznę. Spójrzmy na okwieconą, tchnącą świeżością zieleni i radością życia łąkę. Ile pięknych barw, ile kolorów, ile subtelnych zapachów wykwitających z rozchylających się do słońca kielichów, ile uroczych kształtów wyrysowanych przez niezrównanego rysownika i malarza przyrodę, ile radości owadów błonkoskrzydlatych, pracowitych i skrzętnych, krążących nad tym okwieconym szmatem ziemi i czerpiących zeń pożywienie i zadowolenie z życia. Ile wzniosłych i pięknych myśli musi taki widok wywołać w naszej duszy.
Mimowoli wzrok nasz kieruje się w niebo ku tej istocie najwyższej, która kierując światem o wszystkiem myśli i nie zapomina ani o drobnym kwiatku, ani o pszczole krążącej nad tym kwiatkiem, ani o mrówce pracowicie dźwigającej słomkę do mrowiska. Więc czyż Bóg ten tak dobry i o wszystko się troszczący mógłby zapomnieć o nas, o naszych bólach i zmartwieniach? I w kornej modlitwie ślemy tej istocie najwyższej nasz hołd i nasze uwielbienie, nasze prośby i błagania. A po modlitwie takiej na łonie pulsującej życiem przyrody wracamy pokrzepieni na duchu do naszych codziennych zajęć ciężkich i szarych, pełni otuchy i nadziei na przyszłe dni trudu i pracy. Przerwałem nagrywanie pewnego artykułu, ponieważ w trakcie nie zapoznałem się po prostu z jego treścią, a nie chciałbym podawać dalej pewnych informacji zawartych w tym artykule, więc jako że <laughs> nie wybrałem nic stosownego na pierwszy, na pierwsze dni kwietnia, więc wybiorę jakiś wiersz. Za chwilę do was wrócę z wierszem. Wracam do was nie z wierszem, ale z modlitwą. Modlitwa z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego pod tytułem W imię pokoju, do braci moich i do moich sióstr. Nie wiem, kto jest autorem, nie podano. Ze wszystkich sił duszy mojej wołam do was. Łączcie się pod świętym sztandarem pokoju. Niech On jedynie otoczy was swemi skrzydłami i niech serca wasze zrozumieją nareszcie wzniosłe przykazanie. Miłujcie się. Narody, dość już wojen. Niechaj nienawiść nie zaślepia was jak za dni minionych. Oto woła do was głos męczenników, których szlachetna krew hojnie zbroczyła glebę wszystkich ojczyzn. Nie chcemy już, żeby ponowiły się te okropne rzezie.
Nie chcemy już, żeby ponowiły się te okropne rzezie.
Nie chcemy już, żeby istniały dalej sztandary wojenne.
Nie chcemy już, żeby istniały dalej sztandary wojenne.
Nie chcemy już, żeby życiu waszemu groziła wciąż ta klęska.
Nie chcemy już, żeby życiu waszemu groziła wciąż ta klęska.
Nie chcemy już, żebyście byli niewolnikami żarłoczności.
Nie chcemy już, żebyście byli niewolnikami żarłoczności.
Nie chcemy już, żeby was poświęcano tak, jak nas poświęcano.
Nie chcemy już, żeby was poświęcano tak, jak nas poświęcano.
Nie chcemy już, żeby nadal gwałcono wasze sumienia.
Nie chcemy już, żeby nadal gwałcono wasze sumienia.
Narody, dość już wojen, to odrażający wymysł szatana.
Narody, dość już wojen, to odrażający wymysł szatana.
Jeżeli słyszycie szaleńców mówiących, że wojna to rzecz święta, wygnajcie ich, to potwory.
Jeżeli słyszycie szaleńców mówiących, że wojna to rzecz święta, wygnajcie ich, to potwory.
Błogosławić armię na wojnę, jakież bluźnierstwo!
Błogosławić armię na wojnę, jakież bluźnierstwo.
O matki rodzicielki świętego życia, matki, których łono błogosławione spełnia boskie prawo miłości odradzającej, słuchajcie nas.
O matki rodzicielki świętego życia, matki, których łono błogosławione spełnia boskie prawo miłości odradzającej, słuchajcie nas.
Kobiety wszystkich krajów, niech głos wasz podniesie się z końca w koniec świata, aby nakazać poszanowanie przykazania: nie zabijaj.
Kobiety wszystkich krajów, niech głos wasz podniesie się z końca w koniec świata, aby nakazać poszanowanie przykazania: nie zabijaj.
Siostry i bracia, do zwartych szeregów, twórzcie obronny szaniec ze wszystkich sił swoich, z całej energii, aby przeszkodzić hordom szatańskim w dalszem podżeganiu do wojny.
Siostry i bracia, do zwartych szeregów, twórzcie obronny szaniec ze wszystkich sił swoich, z całej energii, aby przeszkodzić hordom szatańskim w dalszym podżeganiu do wojny.
Życie jest rzeczą świętą.
Życie jest rzeczą świętą.
Wszystko święte jest boskiem.
Wszystko święte jest boskie.
To miłość rodzi życie przeciw nienawiści, która zabija.
To miłość rodzi życie przeciw nienawiści, która zabija.
Powstańcie tłumem i spełnijcie swój obowiązek, stańcie na przekór podżegaczom wojennym.
Powstańcie tłumem, spełnijcie swój obowiązek, stańcie na przekór podżegaczom wojennym.
Krótkie, ale potrzebne. Dziękuję.